Brokatowa eksplozja! <laughs> O nie! O, Rachel! He was the skater boy. She said see you later, boy. Woohoo! Rock on, Savi! A?
Ta mała wredota!
Yeah!
Przestań się wycierać! Przymknij się!
Zostaw mnie!
Nie ma mowy!
Auć!
Cześć, dziewczyny!
Aha.
Chcecie mieszkać we wspaniałej rezydencji, mieć super bryki i kupę szmalu? Jedna z was ma szansę zostać moją dziewczyną.
Mam okazję zdobyć chłopaka!
Muszę się przygotować! Mam przy sobie idealny gadżet. Zaraz będę piękna. Sprawdźmy rezultat. Czuję się. Tylko nie pryszcz. Muszę się go natychmiast pozbyć.
Kim K i ja mamy ze sobą coś wspólnego. Obie kochamy dobry podkład. Ach, więcej. Więcej znaczy lepiej, prawda? <laughs> Kim na pewno by się ze mną zgodziła.
Go? O nie! Został po nim czerwony ślad. O, nigdy już nie wyjdę z domu. O! Aha, ostatnia deska ratunku. Widziałam to na TikToku. Wystarczy nałożyć odrobinkę na wyprysk. I trochę cierpliwości. Okej. O, <laughs> haha, ale on uroczy. O, czerwona plamka. O, chyba już czas. Chwila prawdy. Aha, błagam, błagam, błagam. Zadziałało? A, jestem zjawiskowa dla mojego miliardera. <laughs>
Nie brzydka. Wow, wow, co za piękność. Wow, ale laska.
Kawa dla panicza?
Dzięki, Alfred. A, przerwa na kawę. I od tej ciasnej złotej maski. Nie za dobra. Rudzielec? Nie. Wednesday? Na pewno nie. Barbie? Następna.
Czuję, że mnie wybierze.
Ha? Tak sądzisz? Niedoczekanie. Powachluję mu rzęsistymi rzęsami i od razu będzie mój.
Bla, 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 bla. Ha, o! A, gumki do włosów mają wiele zastosowań. Rachel zaraz się przekona.
O! Au! Ach, jak śmiesz! Ta smuga dodaje fajnego akcentu. Dodam więcej, tym razem celowo. Kolejne makijażowe odkrycie. Zrobię o tym tutorial na TikToku. Dzięki za pomoc, Savi.
Ja sobie jeszcze lepiej podkreślę oczy. Zaraz zobaczysz. O, pokażę ci, jak to robi ekspertka.
Czekam w napięciu.
Powinno gdzieś tu być. Aha, sukces! Ha, właśnie tego szukałam. To jak na Adele czy Katy Perry?
I gotowe! <laughs> A teraz rzęsy. O, zobaczmy. Jak iść, to na całość. Aha. O, widok tych rzęs rzuci go na kolana. A, ostrożnie. A, to przecież łatwe. A, nie potrafię.
Nie ma to jak podziwiać ekspertkę przy pracy. Może ci jednak pomogę, co?
Ha? O, okej.
Daj mi to. Mhm, zamknij oczy.
Okej, ale nie zepsuj tego, Rage.
Zaufaj mi, znam się na tym. <laughs> Nie wierć się, nie wrzeszcz. W ogóle nic nie rób, okej?
Czemu tak długo ci to zajmuje?
A? Już prawie kończę. <laughs>
Pospiesz się!
Miliarder będzie mój. <laughs> Gotowe, siostrzyczko.
Wow, rzeczywiście ładnie. Nie mogę otworzyć oczu! Ha? Co się stało? Rachel, pomocy! Co mi zrobiłaś? Auć! Ha? Wow! O, moje wymarzone rzęsy! Dzięki, Rach! Spodobają się mojemu nowemu chłopakowi! <laughs>
Nieważne. Droga do serca mężczyzny prowadzi przez właściwie umalowane usta. Ucałuj mnie, kochanie.
O, wow, magiczne usta.
Mua.
Ups, sorry, nie dla małych dzieci.
O rany! Przesadziłam! Muszę zacząć od nowa. Huh? Skończyła mi się szminka? Huh?
Może jednak różowy?
Że co?
Albo koloru wina. Och, żaden mi jakoś nie pasuje.
Pożyczę sobie od Savi. Huh? Brzydki, tandetny.
O, któryś z tych.
Ugh. Dobry wybór. Tego właśnie potrzebowałam.
Co ty robisz? Hej!
Oddawaj! Mieszanie kolorów, aby uzyskać perfekcyjny odcień. O. Powinien mu się spodobać.
A co ze mną? O! Ha? A może by tak? Cielisty to nowy czerwony.
O. <laughs> Wyglądasz jak pączek z posypką.
O, mój najdroższy nie może mnie tak zobaczyć. Muszę się doprowadzić do porządku.
Ach, w końcu mogę się zrelaksować. Alfred, winogronka!
Tak jest, paniczu. Proszę bardzo.
Te są niesmaczne! Au, uważaj! Ach.
O. Powinnam się przebrać. Może spódniczka innego koloru. Ta będzie akurat. Aha. Wyglądam uroczo. <laughs> O, na pewno mu się spodobam.
<laughs> Nie zdążyłaś do łazienki, czy co?
O czym ty? Ha? O nie!
No to spódniczka do prania. Okej. Mam nadzieję, że plama zejdzie. Ach, włączam. W takim razie mam trochę czasu. Włączyłaś pranie?
A, w czym problem?
Savi, zniszczyłaś moją sukienkę. Zobacz, co zrobiłaś.
Co z moją spódniczką? O nie! O, to wszystko przez ciebie! Pożałujesz tego!
Ja? To twoja wina.
Twoja wina!
Nie, bo twoja.
Twoja!
Ha? O? Może to on?
Muszę być pierwsza!
Przesyłka dla pana miliardera.
O, dziękuję!
O, dziękuję.
Do widzenia.
O, wow!
O, wow!
Wow! Sukienka!
Wow, nie mogę w to uwierzyć!
<laughs> Super! O, wow!
O, gotowa złowić miliardera!
Co? A? Będzie mój.
Będzie mój!
Nie, będzie mój.
Nie, mój!
Och, nie ma co tracić czasu.
Hej, zaczekaj!
Nie chcę, nie!
No i dobrze. Dzięki.
No, nowe dziewczyny! <laughs>
No,
Co za przydal!
ty pierwsza.
Nie, idź śmiało!
Ale nalegam.
O nie!
Wow, ale śliski. Słucham. Tak, jestem gotowy przelać $1 000 000 mojej nowej dziewczynie.
O,
O, $1 000 000?
chyba warto.
Będzie mój!
Nie, będzie mój.
Mój!
Odsuń się.
Rachel!
No dobra. Wybieram ciebie.
Mnie?
Mnie? Ha?
Ha? Ją?
Ją?
Mnie.
Mnie!
<laughs> Mnie.
No, nie mnie. Ciebie.
Ją?
Ją? Mnie? Super!
Że niby jak?
<laughs> Tyle zmarnowanego makijażu!
I czasu.
O, zgłodniałam.
Spadam stąd.
Przygotuję sałatkę.
Zróbmy to! Przeżegnaj się, ogórasie. Czy dobrze to robię? Tak, kroję ogórka. Teraz mogę to opublikować. To zostanie mega popularne.
Hej, kontrola nerdów! Zobaczcie moje nagrody! Yeah! Moja jedyna konkurencja? Ja sam. Wow, już mam milion wyświetleń.
Tylko milion wyświetleń?
<laughs>
O, nie fair.
Nadal jestem świetny.
O.
Bonjour, uczniowie! Dziś namalujemy kota. Dajcie z siebie wszystko. Dam wam papier, spróbujcie.
Kot? Jak mam go narysować? Linia tutaj, kropka tutaj, dwa koła i pociągnięcie. TikTok na zawsze. Ojej, to nie jest kot. O!
Wspaniale! Lepiej niż nauczyciele. He?
Hej Steve, mogę skopiować?
Skopiować? Ode mnie?
Co? Mówisz serio? Nigdy nie dałbym ci swojego rysunku, bo kopiowanie jest złe, Savi. Pani Gabrielo, Savi znowu oszukuje.
Ty mały nerdzie! Steve!
Steve, dobra robota.
Jesteś
Chciałabym być taka jak on.
Ha.
Steve? Halo? Steve! Jesteś tam? Hej! Ziemia do Steve'a! Steve! O, nieważne. I tak sobie pożyczę. Ścisnę je razem i potrę. Tak. Idealnie. Proszę.
O, interesujące. A to? Oszukiwaliście? Kara!
Nie. Ona
Steve, obudzisz dziecko. Du, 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 du. Ale słodkie.
O, ja nie jestem w ciąży. Co za tupet. Mam tylko problem z podjadaniem. Teraz do kozy.
Ha? O nie!
Nie. Wow, co teraz?
A! Co teraz?
Ponieważ tak lubicie pracę zespołową, dam wam zadanie. Dokończcie to, potem możecie odejść.
O nie! Matma, to niemożliwe! Mózg mi się gotuje! Trzeba być komputerem, żeby to rozwiązać. Tak jak Steve!
Interesujące. Tyle czasu, tak mało książek. Gotowe. Potrzebuję więcej energii. Cukier. O tak, czysty przypływ cukru. Nie mogę usiedzieć na miejscu. Z drogi!
Steve! Jak możesz jeść tyle śmieci? Fuj! Ech, sama się tym zajmę. Czas dla siebie. Naturalny cukierek. Zdrowe przekąski. O! Muszę opublikować nowy post. Czas na urodową wskazówkę dnia od Savi. Dziś włosy, jutro... Au! Głupie włosy. Teraz trochę koloru. Będzie pięknie. O, psik! Obrzydliwe. A teraz usta. O, nie zęby. Złaź! W stylu Audrey Hepburn. Hej, patrzcie. To jest ujęcie.
Skończyłem. Co z tobą? He? Pryszcze? Są wszędzie. O.
Co się dzieje, Steve?
O, spójrz na to. Wyglądam strasznie. <laughs> Dlaczego?
On jest dziwny, ale świetnie się uczy. Może mu pomogę, a on pomoże mi ze stopniami. Tak, Savi, jesteś bardzo mądra. A, mam dla ciebie propozycję.
Jaką propozycję?
Pomożesz mi z lekcjami, a ja?
Wow. Nie mam pryszczy. Wow, super. Skóra. Wow. Serio?
Na pewno. Więc wchodzisz w to?
Tak, umowa stoi. Wow. Daj mi swój test.
Proszę.
Czas na moc nerda. Odsuń się. Ha. Odpowiedź to 0. O, gotowe.
Drzwi się zacięły.
Pomogę ci, Savi.
Bardzo proszę. Co za nerd.
Pozbądźmy się tego. Aha. Ciągnij, nie pchaj. Za tobą.
Tak, jesteś bardzo silny, Steve.
Mózg górą.
A teraz?
Wszystko ok?
Musisz mi z tym pomóc, Steve.
To łatwiejsze. Z odrobiną pomocy, na przykład 7 plus 7. I masz odpowiedź.
Cóż, 4?
Może to ci pomoże? Poczuj beat.
Co ty robisz?
1 plus 1.
2.
2 plus 2.
4.
Wow, dobra robota. 4 plus 4?
8.
8 plus 8.
Nie wiem.
Nie wiesz? Zgadnij.
8.
Serio? Nie wiesz?
Nie mam pojęcia.
No to była taka dobra piosenka. Okej. Jaka jest ostateczna cena?
To łatwe. $5.
Wow, bardzo dobrze. A teraz?
Steve, nie bądź śmieszny. Kto kupi torebkę za $64? Czy ja właśnie użyłam matematyki?
O mój Boże, Savi, rozumiesz matmę, ale super. To oznacza tylko jedno. A, jesteś oficjalnie zaproszony do mojego klubu dla matletów. Ha, ha.
Tak, Steve, możesz sobie pomarzyć.
Witajcie do mojej prezentacji. Chodźmy przywitać się z kwiatami. Wii! To znaczy bzz, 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 Podoba się wam?
Siara.
Uwierzcie mi, pszczoły są super. Moc pyłku. Tak.
He? Co to jest?
<laughs> Yeah!
Gdzie on poszedł?
Jesteśmy gotowi na wiosnę. <laughs>
Nieważne.
Steve?
Tak, proszę pana?
Dobra robota.
Tak. <laughs> Wow, piątka. Dziękuję.
Amator. Moja kolej. Hej, na swoją prezentację przygotowałam taniec. Dawaj. Kręcenie ramionami, skrzyżowane ręce, a potem wow.
A, ale styl. Nie musisz nawet kończyć. Oto wynik.
5 z plusem. Dziękuję.
5 plusem? Co? O, to boli.
Witajcie, dzieci. Przepraszam za spóźnienie. Dziś mamy mały quiz. Co?
A?
Nie, to siara!
Co? Tak, jestem gotowy.
<laughs> O nie. Co teraz?
Podziel, nie odejmuj.
Ha, dasz radę.
Tak, jasne. O nie. No już mózgu potrzebuję pomocy. O nie. Co to za zapach? Fuj, to ja. Muszę coś z tym zrobić. Powinnam coś mieć. To zadziała. Mały kobiecy trik. Mam nadzieję, że to zadziała. Jeśli działa tam na dole, zadziała wszędzie. Tak, nada się.
Gotowe?
Serio?
Ha, zrobione.
O, nareszcie gotowe.
Co? O, nienawidzę matmy. O, no już. Dlaczego wszechświat mnie nienawidzi?
O, klaso, jeszcze 5 minut.
Savi? O, niedobrze. Muszę jej pomóc. O, już wiem. Savi, przestań.
Nie rób tego.
Poczekaj, pomogę ci. Teraz rozumiesz?
A tak, rozumiem. To takie oczywiste. Jestem lepsza z matmy niż myślałam.
Teraz dalej.
Dawaj, nerdzie. To znaczy Steve.
Dobrze, że masz dużo makijażu.
O? Co wy tam robicie?
I przenieść dwa.
<clears throat>
Hej.
Savi, co się tutaj dzieje?
Rozwiązuję test.
Co to jest? O, mój ulubiony kolor. O, dziękuję.
Uff.
Udało się.
Piąteczka? Okej.
Jestem z niej dumny.
Nie jestem taka zła.
Oto ona.
Steve, dostałam 4+. Steve, dlaczego mnie nie słuchasz? A.
Pokaz talentów. Myślisz, że Chris tam będzie?
Tak.
Mam nadzieję.
<laughs> Lubisz ją? Idź, przywitaj się.
Nie, przestań.
No idź.
Żartujesz? Co mam zrobić?
Po pierwsze, mrugnij. Po drugie, zarzuć włosami. Po trzecie, przygryź wargi.
Aha.
A potem będzie idealnie.
O, czekaj. To takie proste?
Tak.
Wow.
Teraz idź już. Powodzenia, Steve.
Wszystko okej?
Co mam zrobić? A, moje notatki. Okej. Mrugam? Może jeszcze trochę.
Coś ci wpadło do oka?
Nie. Teraz zarzucę włosami. I tak. Przygryzę wargi. No i?
O, zaraz się spóźnię na zajęcia. Okej, nara.
Teraz myśli, że jestem dziwny.
O, Steve, może to nie był dobry pomysł.
Poddaję się, Savi. Co ja sobie myślałem?
Czekaj. Aha, mam pomysł. Może weźmiesz udział w pokazie talentów, he?
Ale ja nie mam talentów.
Nonsens, Steve. Jesteś najmądrzejszy na świecie. Zróbmy to, Steve. Dawaj. Gotowy?
Co ty tu robisz, Savi?
Musimy znaleźć twój talent, Steve. Spróbuj z gitarą.
Ale jak się na niej gra?
To łatwe. Daj mi rękę. Teraz ułóż je w ten sposób.
O, dotyka mojej dłoni. Czy dobrze to robię?
Teraz szarpnij.
O, okej. Tak.
Próbuj dalej.
Savi, chyba rozumiem. Rock and roll, tak. Gotowe.
Mówiąc szczerze, daj mi to.
Dlaczego?
To może nie być twój instrument, Steve.
Co dalej?
Może jesteś piosenkarzem.
Mikrofon? Chyba nie.
Spróbuj.
Okej. Przygotuj się. Powodzenia, Steve.
Moje serce bije dla ciebie, mała.
A, jest źle.
A jeśli pozwolisz... O nie, Savi. A oszołomiłem ją swoim głosem. A co to jest? Ksylofon. Grałem na nim jako dziecko. A, pięknie. Tak. A, Savi, odnalazłem swój talent.
Co? Nie, to zbyt zwyczajne, Steve. Mam coś innego. Po pierwsze, aby się w tobie zakochała, musisz umieć tańczyć. Rób to, co ja. Ręce, ręce.
Tak?
Ramiona, ramiona, klask. Ramiona, klask.
Sav?
A?
Czy to wiralny trend?
Tak, znasz go?
Oczywiście, nigdy nie miałem go z kim zrobić.
Nagrajmy TikToka.
Tak.
Będzie zabawa. Raz kozie śmierć.
Gotowy.
Ręce, ręce. Ramiona, klask, ramiona, klask.
Ręka, ręka, jazda samochodem.
Po drabinie.
Potem krok.
Poza.
I paluszki.
Steve, znaleźliśmy twój talent. Świetnie ci poszło.
O, tak myślisz?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak!
Tak.
Yeah!
<laughs> Dziś Steve bierze udział w pokazie talentów. Mam nadzieję, że jest gotowy. Hej, Steve, gotowy na wielki dzień? Ale to ekscytujące.
Podaj mi jednorożca.
Głęboki wdech, głęboki wydech. O nie! Mam nadzieję, że znalazł kostium.
Tak, panie dyrektorze. Jestem najlepszym uczniem.